Czyli w zadaniu 90 nasza postać to jest g od x, która jest równa f minus x. I podstawiamy, aby obliczyć tutaj dziedzinę naszej funkcji. Będziemy mieli 5 razy minus x i minus 4. To nam daje minus 5x minus 4, czyli dziedzina funkcji g to jest zbiór liczb rzeczywistych. W podpunkcie b mamy minus x pod pierwiastkiem dodać 2. W takim razie wyznaczamy dziedzinę tutaj funkcji g. Minus x jest większy bądź równy 0. Mnożymy przez minus 1, czyli x będzie mniejszy bądź równy 0. Zatem dziedzina naszej funkcji g będzie równa w przedziale od minus nieskończoności do zera domkniętej. W podpunkcie c g od x to jest równe wartość bezwzględna z minus x dodać 3, czyli to jest równe 3 minus x, zatem dziedzina naszej funkcji g to zbiór liczb rzeczywistych. W podpunkcie d mamy 1 przez minus x dodać 6, to nam daje 1 przez 6 minus x, czyli będziemy mieli, że dziedzina funkcji g to jest zbiór liczb rzeczywistych, wyłączając tego szóstkę. W podpunkcie e g od x to jest pod pierwiastkiem mamy minus x minus 4, czyli dziedzina funkcji g to jest od minus nieskończoności do minus 4 domknięty. W podpunkcie f natomiast mamy 2 razy minus x przez 1 minus minus x, co nam daje minus 2x przez 1 dodać x, a dziedzina funkcji g to jest zbiór liczb rzeczywistych, wyłączając tego minus 1.